Jesteśmy na miejscu po pięćdziesięciu pięciu kilometrach Interlaken.
I feel the attraction burning slowly, slowly, like a lit cigarette. Draw me in, take my hand. Now you know me, know me better than I do.
Cześć, z tej strony Yarpenn, witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Dwarven Bike. jedenastego lipca, niedziela, rzeźka temperatura, godzina chyba przed jedenastą i jedziemy, gdzie my jedziemy? Na Grosse Scheidegg. Dzisiaj jest ze mną Tomek. To jest Tomek. Tak jest, tu jest Tomek. Tomek był już raz u nas w krainie, mniej więcej rok temu na rundce wokół Jeziora Curyskiego. No i co, mamy za sobą już całkiem sporo kilometrów, bo dwadzieścia. Trasa na dzisiaj kilometrów osiemdziesiąt z ewentualną przedłużką rundką honorową w Interlaken. I na tych osiemdziesięciu kilometrach półtora tysiąca, tysiąc sześćset metrów przewyższeń, przełęcz Grosse Scheidegg. I póki co odcinek, który przejechaliśmy, to z Interlaken do Meiringen. Prawie trzydzieści kilometrów za nami, sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt metrów do góry, więc na razie po płaskim. Zaraz zaczynamy podjazd. A w górach w ostatnim czasie bardzo, bardzo dużo padało, wysoki stan wód. No i normalnie ten wodospad jest zdecydowanie mniejszy, a tu woda się leje wielkimi strumieniami.
I dlatego po głównych drogach w weekend w Szwajcarii się nie jeździ, bo są takie rzeczy. Non stop ruch. Non stop. Ale jeszcze chwilka i rozpoczynamy podjazd w kierunku na Rosenlaui i dalej na Grosse Scheidegg. siedem osiem. To jest ta faza odpoczynku. Zaczęliśmy właśnie podjazd i tak jak powiedziałem, siedem osiem procent odpoczywamy. Z reguły jest dziesięć plus. Pod szczytem jest trzynaście piętnaście. Taka faza na przetrzymanie. No i potem szczyt. siedemset siedem metrów nad poziomem morza start. tysiąc dziewięćset z czymś tam meta. Także całkiem żwawo będziemy pod górę zapindalać. Ale jeżeli chodzi o widoki, top pięć w moim życiu, albo nawet i top trzy. Także dzisiaj spodziewajcie się super widoków, chyba że będą super chmury. Też tak może być. W razie czego mam zdjęcia z zeszłego roku. Co jest fajne w tej drodze? Będziemy niesamowicie blisko trzytysięczników. W dalszej perspektywie nawet jakieś tam cztery, ale ich nie widać. I prawie cała droga jest zamknięta dla ruchu samochodów. Teraz jeszcze ten kawałek chyba do restauracji jest otwarty, a dalej tylko autobusy. Także zjazd pełen luz, podjazdy pełen luz, spokój, cisza i umieranko. dziesięć procent. Tomek już odjeżdża. To nara! trzydzieści sześć i pół kilometra za nami, pięćset sześćdziesiąt osiem metrów do góry. Trzymie niemiłosiernie, no w tym momencie jest trzy procent bez wypłaszczenia. Ale trzymie takie sympatyczne osiem, dziesięć, trzynaście. Tak jak mówiłem. Jedziemy cały czas, ciśniemy. Znaczy dobra, cisnę to ja, a Tomek sobie tutaj pyrka. On tam ten na sto trzydzieści, ja sto sześćdziesiąt. No, zakładamy, że pasek ma coś wadliwy, ale nie wiadomo. No i za chwilę będą super widoki. Na razie jedziemy jeszcze pod słońce, to nie widzicie za dużo fajnych rzeczy, ale to był taki odcinek przez las, mało sympatyczny. W sensie widoków nie ma, ale chłodniej było. Uwaga, uwaga. tysiąc sto dwadzieścia osiem nad poziomem morza, sześćset siedemdziesiąt pięć do góry, zaczynają się mega ultra epickie widoczki. Mamy tam lodowiec, jeden, drugi, trzeci chyba, chmurki, super widoki. Tu się robi mega foty. Um, no i zaraz będą fajne widoki, o ile dobrze pamiętam, na zakręcie. Tak, jeżeli się chyba zatrzymamy i będą fotki seryjne.
I tu się robi mega, mega epicko. I możemy nawet powtórzyć to, że będziesz jechał sobie teraz środkiem i ci zrobię fotkę. Ale, ale ca-, cały gór nie widać, bo jeszcze tutaj jest jedna góra, a tam schowana jeszcze jest druga. Eiger się wyłania, ale jeszcze go nie widać. Może coś będzie. Dzisiaj będzie bardzo długo na widoku, więc liczymy na to, że się pokaże. Jesteśmy tak blisko gór, jest bardzo duża różnica wysokości między nami a szczytami ponad nami, bo my jesteśmy na tysiąc trzysta, a tu jest grubo ponad trzy nad nami, więc trzeba liczyć jakieś dwa kilometry do góry ściany skalnej. Robi niesamowite wrażenie. tysiąc metrów do góry za nami. Przed chwilą był moment udręki siedemnaście procent. Już zapomniałem, co mam powiedzieć. Boli. Ale zaraz przestanie. Chyba. Wysokość prawie półtora tysiąca metrów. Jeszcze czterysta. A to już końcówka. tysiąc sto czterdzieści do góry. tysiąc sześćset dwadzieścia wysokość. Coraz bliżej przełęczy. No i co? Spory błąd zrobiłem. Od dłuższego czasu przestałem się rozciągać, bo jak jeżdżę dwa razy w tygodniu, to po co? Ale to się okazuje, <clears throat> że jednak trzeba, bo w krzyżu łupie. Nogi dają radę, a krzyż każe się zatrzymać na przerwę. Tutaj, jak się skończył las i wreszcie wyjechaliśmy na przestrzeń pozbawioną samochodów, to zaczęły się super widoki. I tak jak mówię, tu się przyjeżdża po to, żeby spełniać kolarskie marzenia. Pierwszy raz super foty widziałem u Szymona Bajka, Szymonbike. I mówię, przyjechać tu kiedyś. Tylko w tamtych czasach marzenie było marzeniem, bo kopytko było słabiutkie, a teraz już jest lepiej. Trochę umieranka i tak dzisiaj było, przyznać trzeba z ręką na sercu, ale się wiedzie. Nie ma bata. Tu już się zaczyna strefa fotek, to zmniejszamy tętno i wjechane na przełęcz będzie. A potem oczywiście, słuchajcie, epicki zjazd. Najpierw do Grindelwaldu, a potem z Grindelwaldu aż do Interlaken. Cud, miód i orzeszki. tysiąc osiemset nad poziomem morza, tysiąc trzysta do góry zrobione. Zostało parę winkielków i będziemy na przełęczy. Nareszcie.
Wysokość tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa, tysiąc trzysta pięćdziesiąt, prawie tysiąc trzysta sześćdziesiąt. Jesteśmy prawie na szczycie, na przełęczy. Co ja mam więcej powiedzieć? Może to, że jest tysiąc dziewięćset pięć nad poziomem morza. Może to, że jest tysiąc czterysta do góry. Wysokość tysiąc dziewięćset czterdzieści, jesteśmy przy przełęczy. Zaraz będzie hotel, schronisko, budynek. Odpoczniemy sobie, wysuszymy się trochę z potu, żeby na zjeździe było ciut cieplej. Bo jest dzisiaj chłodno. Bardzo dobrze do wjazdu, ale do zjazdu już niekoniecznie. Najważniejsze, że nie pada i jest sucho. Jest zaliczone. No i pokazuję widoki na drugą stronę, zanim pójdziemy odpoczywać. To będzie Eiger, nie? Ten, co, co szczyt widać. Dobrze mówię. Z jego północną ścianą. No ale ściana w chmurach. I tu jest z drugą stronę. Tak to wygląda. I tu do góry mamy górki. A to mamy Tomka. Tomek podjechał na Grosse Scheidegg. Ma, jest pamiątka. Jest całe się nieśmiertelny, jesteś na YouTubach. Zresztą już byłeś w zeszłym roku. Tu jest kolejny rower, który wjechał normalny, a tu rower na prądzie. I tu jest stacja do ładowania właśnie prądem rowerów.
Czyli rowery nie
Rowery nienormalne, tak elektryki. No ale dzięki temu można fajne przygody robić. A pan mi teraz wejdzie ładnie w kadr. Dziękujemy. A każdy epicki podjazd powinien się skończyć epickim zjazdem.
Jeden, dwa, trzy.
Więc zjeżdżamy.
Like a wind turbine converts the wind's kinetic energy into electrical power, the songwriter has an ability to convert the emotional experience, the human experience, however transitory, and convert it into redeeming beauty long after the pain is past.
Przerwonia autobusowa, bo co mamy tam za nim jechać, nie? Nie wiem, czy to, czy to w tym, w tej dziurze, czy, czy w którejś z kolejnych, ale jest taka anegdota, że gdzieś tutaj była firma dawno, dawno temu, która trudniła się sprzedażą lodu z lodowca. I firma upadła z bardzo prostego powodu. Skończył się lód, nie ma lodowca. No ale co, zobaczcie tutaj, doskonale widać, że lodowiec był, bo jest wszystko wyżłobione. No, jakieś auto jedzie. Ale teraz lodowiec jest całkiem, całkiem u góry, a tutaj już śladu nie ma po tym. W ogóle wszystko kiedyś był jeden wielki lodowiec. To Senewrati.
Now I know you must be mine. I walk, I walk, I walk. I see you, I see you. I walk, I walk, I walk. I found you. I found, I found. I'm going now where I hear your pretty voice. It chills on me, and I'm starting to believe you must be mine. Now I know you must be mine. You must be mine. Now I know you must be mine. You must be mine.
Akurat zjeżdża kolejka zębata. Została nam druga część zjazdu. Troszeczkę mniej stromo. Prędkość będzie, niestety wiatr w pysk, więc trzeba będzie pedałować. Jedziemy do Interlaken.
osiemdziesiąt sześć kilometrów, tysiąc pięćset dziesięć do góry. Jesteśmy z powrotem w Interlaken. Część oficjalna dobiega końca. Będziemy się żegnać z Tomkiem. Tomek jedzie, a ja jeszcze dokręcam do setki tutaj sobie po Interlaken. Wjedziemy tak? Jedziemy, dawaj tu. Pokręcimy się po Interlaken, nakręcę sobie nowe kilometry i przy okazji troszeczkę odpocznę.
dziewięćdziesiąt cztery kilometry. Dobijamy do stówki. Bujam się po Interlaken, zaliczam drogi, na których jeszcze nie byłem. Fantastyczny dzień. Fantastyczne towarzystwo Tomka. Mega zadowolony. Panie i panowie, osiemnasta, a u mnie na liczniku strzela stówka. Lipcowa stówka zaliczona i to na takiej grubej trasie. Jest. Będziemy powoli kończyć, bo dojeżdżam już do dworca w Interlaken Ost, czyli Interlaken Wschód. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Jest to ważne, od czasu do czasu przypominam. Mimo że jest trend, żeby o tym nie mówić, ale mówię. No i to by było dzisiaj na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku Krainy Yarpena, vloga rowerowo-krajoznawczego ze Szwajcarii i nie tylko. Cześć! Tak jak mówiłem, opadów było dużo i dużo teraz wody płynie w rzece, ale jeszcze trzyma się w korycie, więc do stanów przedpowodziowych, ostrzegawczych chyba jeszcze troszeczkę brakuje. I teraz w prawo i jesteśmy przy dworcu. No to kończymy. Trzymajcie się, cześć.